Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym naszym wieczorze domowym, szabatnim, Szabat Shalom. Dzisiaj będziemy kontynuować studiowanie Księgi Kapłańskiej, a już niedługo, za półtorej godziny, mam nadzieję, że wszyscy razem zobaczymy się na tym specjalnym webinarium z Danem Gruberem. Jeśli ktoś go nie znał, no to jest to moim zdaniem jeden z najlepszych autorów i nauczycieli i Słowa Bożego, i tego zagadnienia tematyki mesjańskiego judaizmu. Można też <laughs> nazwać mesjańskim chrześcijaństwem, chociaż on sam pewnie by się raczej z tym stwierdzeniem nie zgodził. A dzisiaj kontynuujemy studiowanie Księgi Kapłańskiej. Jestem przekonany, że lepsze jej poznanie daje nam wiedzę, a wiedza daje nam przekonanie, przekonanie daje nam pewność. Tej pewności dzisiaj bardzo potrzebujemy, bo tak naprawdę jeśli chcemy głosić dobrą nowinę, musimy w tych czasach, dla tych dzisiejszych pokoleń uzbroić się w tą wiedzę. Te pokolenia nie wybaczają niewiedzy. A jak ktoś kiedyś mądrze powiedział, dobra nowina niewytłumaczona ani nie jest dobra, ani nie jest nowiną. Także ostatnio zatrzymaliśmy się na prawach dotyczących trędowatych. Kolejny to jest 15 rozdział tej księgi, jest też częścią tej poprzedniej parszy i może warto kilka słów jeszcze w tym temacie dopowiedzieć. Ten rozdział pewnie będzie mało popularny w dzisiejszych czasach, bo jego prawa nakładają wiele ograniczeń ze względu na płeć, ale też w stosunku do płci. I co ważne, aby zaznaczyć, niestety, ale prawa te nie dotyczą jednej płci, jakby niektórzy chcieli, ale obu. Niestety, oczywiście mówię dla nas mężczyzn. No i muszę to powiedzieć, Jeśli ktoś ma problemy wynikające z relacji damsko-męskich, to mówiąc za Jakubem, bratem pańskim, pochodzą one z pożądliwości własnych serc. A Duch Boży nie może objawiać coś innego niż jest napisane. To takie małe ostrzeżenie przed niektórymi naukami, bardziej lub mniej popularnymi. Także to prawda, że trzeba mieć ugruntowane cnoty niewieście, ale drodzy bracia, również nasze męskie cnoty musimy ugruntować. Co tam zresztą mówić, posłuchajmy apostoła Pawła z listu do Tesaloniczan, 4 rozdział od 4 wersetu. Bo wiecie, od drugiego wersetu. Bo wiecie, jakie zalecenia podaliśmy wam przez Pana Jezusa. Wolą Bożą jest wasze uświęcenie, powstrzymanie się od nierządu. Każdy z was powinien wiedzieć, w jaki sposób dbać o świętość i o godność w swym pożyciu. Nie ulegać namiętnościom jak poganie, którzy Boga nie poznali. Niech nikt w tej sprawie nie dopuszcza się wykroczeń i nie oszukuje swojego brata, gdyż Pan wymierza za to karę. To wam zresztą zapowiadaliśmy i poświadczyliśmy. Wiedzcie, że Pan powołał nas nie do nieczystości, lecz do uświęcenia. Kto ten fakt lekceważy, lekceważy nie człowieka, lecz Boga, tego, który nas obdarza swoim Duchem Świętym. W 15 rozdziale naszej księgi, bo wracamy już do Księgi Kapłańskiej, dużo miejsca poświęca się różnym ceremonialnym skazom. O tym, że skazy, o których tutaj mowa, były jedynie ceremonialne i symboliczne, świadczy fakt, że naczynie gliniane, które przecież było używane podczas ceremonii czy rytuału oczyszczenia trędowatego, należało rozbić, a naczynie drewniane z naszego 15 rozdziału tylko spłukać wodą. Bardzo dużo miejsca w tej części Tory poświęcono tematowi czystości i nieczystości. Tak jak wcześniej dużo miejsca tej księgi poświęcono ofiarom i rodzajom ofiar i typom ofiar. Pod koniec tego 15 rozdziału wytłumaczono nam, dlaczego tyle miejsca autor poświęcił w sprawie nieczystości. Czytamy o tym w wersecie 31. Aby w swej nieczystości nie pomarli przez zanieczyszczenie mojego przybytku, który jest pośród nich. I tak naprawdę, jak patrząc na całą Księgę Kapłańską, albo może inaczej, patrząc na Księgę Kapłańską do tego momentu, który właśnie doszliśmy, to myślę, że można troszeczkę się podłamać tymi czytaniami, bo tak trochę wygląda, że czy chcemy, czy nie chcemy, czy mamy na to wpływ, czy nie. Mamy bardzo mizerne szanse pozostać czystymi. W zasadzie to wygląda na to, że niewiele jest rzeczy w naszym życiu, które naturalnie nadawałyby się do bezpośredniej obecności Boga, a pewnie tak naprawdę to takich rzeczy nie ma. Jednak nie sądzę, że te przepisy i prawa spisane zostały, żeby nas przez nie potępić i pogrążyć jako grzeszników, ale po to, aby w sposób szczególny uwydatnić tą nieskończoną odległość, przez którą człowiek jest oddzielony od Boga przez grzech, ale również od tej zaraźliwej mocy nieczystości. I to jest, no inaczej tego nie można powiedzieć, dobitnie brutalna ocena stanu każdego z nas. I w ten sposób jesteśmy uświadomieni o potrzebie wybaczenia i potrzebie pojednania. Bez tej świadomości zostaniesz tam, gdzie jesteś. Bez tej świadomości zostałbym tam, gdzie jestem. Bo nie zostaniesz wyleczony, jeśli nie wiesz, że jesteś chory. I w ten sposób Bóg działa jak najlepszy terapeuta i jest gotowy do pojednania. I kolejny rozdział, 16, śpieszy poinformować nas o takiej możliwości. 16 rozdział to Dzień Pojednania, to Jom Kippur. I jak wszystko inne w tej księdze, święto to zapowiadało przyszłe wielkie Boże dzieło zbawienia ludzkości przez tą jedną doskonałą, perfekcyjną ofiarę Mesjasza Jezusa. 16 rozdział Księgi Kapłańskiej to centrum Księgi Kapłańskiej i centrum Tory. Możliwe, że jest to centrum całej Biblii.
Ale więcej na ten temat opowiemy, kiedy nastanie święto Jom Kippur. Także musimy uzbroić się w cierpliwość do jesieni. 17 rozdziałem rozpoczyna się druga połowa Księgi Kapłańskiej. Do tego momentu pierwsze jej 16 rozdziałów przedstawia różne typy ofiar i różne formy oczyszczenia ludzi bezbożnych i nieczystych. A w drugiej jej części, właśnie począwszy od rozdziału 17, narracja księgi zaczyna przedstawiać różne sposoby uświęcenia ludu i też jego wspólnego życia. I to jest naprawdę piękne, bo najpierw mamy uświęcenie, uświadomienie o swoim stanie, o potrzebie ofiar i oczyszczenia. I to prowadzi do przebaczenia i pojednania, a później dostajemy receptę na życie. Wiecie, że Aleksander Solżenicyn, jeden z najbardziej znanych rosyjskich pisarzy, powiedział kiedyś bardzo mądre słowa. Całe życie przeżyłem pod reżimem komunistycznym i powiem wam, że społeczeństwo bez obiektywnej skali prawnej jest rzeczywiście okropne. Ale społeczeństwo bez innej skali poza prawem jest również mniej niż godne człowieka. Społeczeństwo oparte na literze prawa, które nigdy nie osiąga niczego wyższego, nie wykorzystuje pełnego zakresu ludzkich możliwości. Te słowa moim zdaniem w pewien sposób oddają sens tego, co czytamy i poznajemy. Ten sens znajdujemy w tym, do kogo prowadziły wszystkie te przepisy i prawa. Niekoniecznie w samym poznaniu i nawet drobiazgowym przestrzeganiu tych praw. Bóg wiedział, że aby stworzyć dobrych ludzi i dobre społeczeństwo, potrzeba czegoś więcej niż tylko dobrych przepisów. I właśnie ta druga część Księgi Kapłańskiej to jest kodeks prawny dla ludu Izraela, dotykający wielu dziedzin ich życia osobistego i publicznego. Ale co ważne, a ważne jest dlatego, że nadaje nam to odpowiedniej perspektywy, nacisk kładziony jest nie tylko na sprawiedliwość czy prawość obywatelską, choć są one ważne, ale przede wszystkim na świętość. Bóg kładzie przede wszystkim nacisk na świętość. Bo Izrael był ludem Bożym, a prawo było prawem Bożym. I Pan rzekł do nich: uświęcajcie się więc i bądźcie święci, bo ja jestem Pan wasz Bóg. I będziecie przestrzegać moich ustaw i wypełniać je. Ja jestem Pan, który was uświęca.
Motywacją do posłuszeństwa Izraela musiało być coś więcej niż strach przed karą. To musiało być coś więcej niż tożsamość, to musiało być coś więcej niż styl życia, kultura, czy też sposób na życie. To musiało być zdecydowanie coś więcej, ale nie dlatego, że jest to prawo Boże i przez to traktowane jest czasami jak Bóg. Tak się niestety dzieje. Nie tylko mówię o ultraortodoksach czy innych grupach, ale też u nas tutaj. To prawo musi być czymś więcej, dlatego że prawo bez odkrycia w nim osobowego Boga, który objawił się w Jezusie, byłoby jedynie zasadami, nakazami i zakazami, a nie najważniejszymi normami, dzięki którym ludzie nie tylko szanują życie, słowo, rodzinę, mienie drugiego człowieka, ale właśnie więcej. Czują potrzebę jego istnienia jako naturalnego porządku. Człowiek potrzebował przede wszystkim odkryć w swoim sercu pragnienie podobania się Bogu. Pamiętacie kazanie na górze Jezusa, kiedy mówił: błogosławieni ci, którzy szukają sprawiedliwości, błogosławieni cisi, głodni. To jest dokładnie ta lekcja. Człowiek potrzebował również odkryć determinację w swoim życiu, by być świętym, a lud jako całość musiał odkryć, by być narodem świętym, który przyniesie chwałę Jego imieniu. Przestrzeganie prawa i posiadanie świętego charakteru to niekoniecznie to samo. 24 razy w czterech kolejnych rozdziałach znajdziemy poniższą deklarację: Ja jestem Panem. I Bóg dał swojemu ludowi prawa, które wyrażały Jego świętą wolę, Jego zamysł dla człowieka, ale również oddawały Jego charakter i myśl. Posłuszeństwo prawu nie jest Bożą drogą zbawienia. Nigdy nie było. Człowiek zawsze zdawał sobie sprawę z tego, że wybaczenie jego grzechów, pojednanie z Bogiem zależne było zawsze od Boga, od tego, co się miało w sercu i z jakim nastawieniem przychodziło się do ołtarza.
To jednak miłość do świętości oraz pragnienie posłuszeństwa i podobania się Bogu są dowodami na to, że jesteśmy dziećmi Boga. Jan w pierwszym liście pisał: zauważcie, jak wielką miłość okazał nam Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i jesteśmy nimi. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. Drodzy, teraz jesteśmy dziećmi Boga, a kim będziemy, to się jeszcze okaże. Choć już wiemy, że gdy się okaże, będziemy podobni do Niego, gdyż zobaczymy Go takim, jakim jest. I każdy, kto łączy z Nim taką nadzieję, oczyszcza się, podobnie jak On jest czysty. I kolejne rozdziały dotyczą czterech szczególnych dziedzin życia, które należy szanować i zachowywać w świętości. To świętość krwi, czyli życie, to świętość seksu, świętość prawa i świętość sądu. I to będziemy właśnie poznawać w najbliższym czasie. A teraz już niedługo wszystkich zapraszam na webinarium z Danielem Gruberem. Shabbat Shalom. Zanim się jeszcze pożegnamy, kilka słów ogłoszeń. Za tydzień mam oczywiście taką nadzieję, że spotkamy się ponownie właśnie przy Księdze Kapłańskiej, chyba że akurat lekcją podzieli się Kazik albo Bóg położy komuś z nas coś innego na sercu. Także za tydzień również serdecznie zapraszam na nasze jeszcze domowe spotkanie szabatowe. No niestety mam też do przekazania dosyć przykrą wiadomość. W tym tygodniu odeszła od nas Bogunia Kondraciuk. To była nasza tak naprawdę przyjaciółka i ktoś, kto był bardzo bliski naszemu sercu, bo od bardzo dawna, od wielu lat, szczególnie o nas, o nasze małżeństwo codziennie się modlił. Zawsze wiedzieliśmy o tym. Praktycznie codziennie rano moja żona Marta dostawała od Boguni wiadomość albo z jakimś słowem, albo z wersetem, albo po prostu z takim jakimś dowodem miłości. Także będzie nam tego bardzo brakowało i już wiemy, że nam tego jej duchowego wsparcia brakuje.
Także Tomku, na Twoje ręce składamy oczywiście wyrazy współczucia i szczere kondolencje. Wiesz, że możesz na nas liczyć i zawsze będziemy z Tobą. Jeszcze raz chciałbym Wam serdecznie podziękować za Wasze modlitwy, za Wasze wsparcie, za Wasze wsparcie finansowe, bo tak naprawdę dzięki Wam możemy dalej kontynuować naszą misję, dalej razem studiować Boże Słowo. Dziękujemy Wam. To wielki przywilej być razem z Wami tutaj i razem z Wami służyć naszemu Panu. Także mam nadzieję, że za godzinę widzimy się razem z Danielem Gruberem na Zoomie, a Was wszystkich chciałbym zostawić z błogosławieństwem. Szabat Shalom. Amen.